Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie powiem Wam o bardzo ważnym oprysku pomidorów, jaki należy wykonać właśnie teraz, w drugiej dekadzie czerwca, na początku lipca, gdy na pomidorach mamy już dużo owoców, gdy rośliny są już dość wysokie, a będzie to oprysk biologicznym nawozem wapniowym, dolistnym preparatem calio. Preparat calio jest w 100% ekologiczny, są to zmielone muszle skorupiaków, jest on dopuszczony do upraw ekologicznych, więc nie ma ryzyka wystąpienia jakichś problemów, że to jest chemia, coś takiego, <clears throat> a niesie ze sobą bardzo dużo korzyści. Ogólnie ja tym preparatem pryskam już kilka lat pomidory i nie jest to oprysk chemiczny, nie jest to nic szkodliwego. Dlaczego pryskam? Pryskam, ponieważ na pomidorach często zdarza się, że powstają od spodu brązowe plamy, które są wynikiem braku wapnia w glebie lub też braku możliwości pobrania sobie tego wapnia przez pomidory z gleby. Jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ niedobór wapnia może zniszczyć uprawę, pogorszyć kondycję rośliny, więc stosuję oprysk dolistny, ponieważ liśćmi pomidory o wiele łatwiej, o wiele lepiej pobierają sobie ten oto wapń. <coughs> Pomimo tego, że widzicie, że jest słońce, jest dopiero poranek, oprysków nie wykonujemy w południe, nie wykonujemy wieczorem, przynajmniej nie powinniśmy wykonywać wieczorem, żeby tej wilgoci nie dostarczać do tunelu jak zbyt wiele. Preparat calio rozrabiamy w stosunku 1 do 1000, chociaż jeżeli kupujecie, zawsze zapoznajcie się z etykietą, ponieważ każdy producent może mieć nieco inne proporcje. Tak jak widzicie, ja pryskam obficie. Najlepiej byłoby pryskać od spodu blaszki liściowej. Z wiadomych przyczyn po prostu od spodu pomidor pobiera wilgoć, pobiera składniki, pobiera minerały. Natomiast z góry blaszki liściowej woda, minerały, wszystko jest oddawane z roślin. No jest to spowodowane tym, że przez parowanie.
Preparatem calio możemy pryskać od samego pojawienia się owoców, czy też kwiatów, do samych zbiorów. Rekomendowana przez producenta ilość oprysków to jest do 4 w sezonie. Jednak z doświadczenia wiem, że dwukrotny, maksymalnie trzykrotny oprysk pomidorów tym preparatem ustrzeże Was przed suchą zgnilizną wierzchołkową. Nie ma się co obawiać, że jeżeli gdzieś spryskamy, skapnie nam trochę środka na ziemię, na glebę, nie jest on szkodliwy dla roślin, a co skapnie na ziemię, to rośliny pobiorą w czasie podlewania. <clears throat> Spryskujemy intensywnie. I tak mamy sprawę niedoboru wapnia w pomidorach załatwioną. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam Was do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Napiszcie, jak Wy sobie radzicie z niedoborami wapnia. I zachęcam do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.